Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Daje pan jeszcze radę? Jest to trudna kampania. Dużo pan jeździ, co zresztą jest nawet zarzutem z drugiej strony, że pan zamiast tu w Elblągu, to pan w Warszawie, w Toruniu.
W Toruniu jeszcze nie byłem, no w radiu tak, ale w Toruniu nie byłem.
<laughs> Ale w Radiu Maryja, aha, dobrze.
Zresztą to chyba nie jest zarzut, że ja prowadzę taką szeroką kampanię. No chcę dotrzeć do wyborców, skoro nie mam możliwości przez wszystkie media lokalne, te szczególnie prywatne, to robię to tak, jak jest to możliwe.
Ale ma pan takie poczucie, że to jest wojna o Polskę, a nie tylko o Elbląg?
Nie, ja walczę o głosy wyborców elbląskich, o to, żeby oni mi zaufali. No niestety, jesteśmy takim poligonem doświadczalnym w tej chwili w skali kraju. Ale to raczej mi jak gdyby przeszkadza, nie pomaga. Ja jestem skupiony na mieszkańcach naszego Elbląga i do nich chcę dotrzeć.
No ale chyba nie powie mi pan, że Jarosław Kaczyński, który tu przyjeżdża, że panu przeszkadza.
Nie, on mnie wspiera, ma do mnie zaufanie, znamy się 23 lata, 24 lata właściwie.
Mhm.
Bo w czerwcu 89 roku były wybory, ja byłem w jego komitecie wyborczym, a więc znamy się od tylu lat. On jest stąd senatorem, w związku z tym on mnie wspiera, bo ma do mnie zaufanie, ale to jest przyjaźń od tylu lat. To nie jest coś... Premier Tusk też przyjechał, oczywiście, tylko że on przez 6 lat nigdy nie był w Elblągu, nawet chyba nie wiedział, gdzie ten Elbląg leży. A tutaj teraz był dwa razy...
Ale to złośliwość już jest, żeby premier z Gdańska nie wiedział, gdzie leży Elbląg?
No niestety tą siódemką jechał i mijał Elbląg przez 6 lat. A w tej chwili tutaj nagle się pojawia i okazuje sympatię dla Elblążan. Elblążanie jak gdyby są racjonalni i wiedzą, kto od wielu lat wspiera Elbląg, a kto tylko tutaj jest na komitet wyborczy.
Ale tych polityków w ogóle jest dużo. Oni wpływają pozytywnie pana zdaniem. Właśnie czy Elblążanom się to podoba, że tu przyjeżdża tylu polityków znanych z pierwszych stron gazet, którzy właściwie codziennie, na co dzień są na Wiejskiej, a teraz są w Elblągu.
Ja jestem na co dzień na ulicach, bo wie pani, ja nie mam PR-owców, którzy mi doradzają, żebym sobie kupił bilet komunikacji miejskiej i jeździł. Ja naprawdę od kilku...
A kto tak jeździ? Pani Elżbieta Gelert tak jeździ?
Nie wiem,
A to czemu pan tak mówi?
wyborcy to widzą. Kto jest...
Podobno trudno jest teraz jeździć komunikacją miejską w Elblągu.
Ja jeżdżę od kilkunastu lat, mam bilet miesięczny, rozmawiam w autobusach, rozmawiam w tramwajach z ludźmi i ja wiem, co Elblążan w tej chwili boli i co niepokoi.
No dobrze, a propos tego...
O tych politykach pani mnie pytała. Z jednej strony oni są dumni, bo nigdy na co dzień tylu polityków w Elblągu nie widzieli z pierwszych stron gazet czy w ogóle z tych warszawskich. Z tej strony są dumni, że oni tutaj są w Elblągu, oni z nimi mieli szansę porozmawiać jak gdyby na co dzień. To jest duma. Elbląg jest na ustach całej Polski, to też z tego są dumni. Tylko chcieliby, żeby za tym poszły jakieś czyny, takie namacalne, jakieś oferty dla Elbląga złożone przez tych polityków.
No właśnie, i taka podstawowa oferta, mam wrażenie, w ogóle mam wrażenie, że to się zrobił główny temat. Nie wiem, czy to jest najlepszy.
Mhm.
To przekop Mierzei Wiślanej.
No tak.
Wczoraj, tak? Ogłosiliście, że napisaliście razem list z Jarosławem Kaczyńskim do premiera w sprawie przekopu Mierzei Wiślanej.
Tak.
Pan jest naprawdę przekonany, że to jest najważniejsza sprawa dla mieszkańców Elbląga?
To jest pomysł na to, żeby stworzyć nowe miejsca pracy. Nie można tak gadać ogólnikowo, obniżymy podatki, tam stworzymy jakieś tam dobre warunki dla tych inwestorów. Trzeba coś skonkretyzować. W 2006 roku premierem rządu był Jarosław Kaczyński. On zadeklarował, że jest gotów wydać pieniądze z budżetu, 420 milionów, na wykonanie tego kanału żeglugowego przez Mierzeję Wiślaną. Żebyśmy się uniezależnili od tych humorów Rosjan.
Ale to trochę była inna sytuacja.
Raz puszczają, raz nie puszczają.
Dzisiaj już takiej sytuacji nie ma.
No to jest nadal. No nadal. Nikt pod obcą banderą nie może wpłynąć na Zalew Wiślany. Tylko pod polską można banderą. Poza tym tu chodzi o skrócenie tej drogi do portów trójmiejskich. Skowronki to jest niedaleko Zatoki Gdańskiej i to jest znaczne obniżenie kosztów.
No dobrze, ale naprawdę jest pan przekonany, że Elbląg, taki trochę sen o potędze, jak słyszę, że Elbląg to powinien być czwarty port. Czy to jest dobry kierunek rozwoju Elbląga?
Oczywiście, że tak. No bo proszę panią, nikt innego nic z tych kontrkandydatów nie przedstawił jakiegoś pomysłu, ale takiego konkretnego, że można go zrealizować. Zbudowano kanał panamski, kanał sueski, to żadna sztuka wybudować kanał żeglugowy przez Mierzeję Wiślaną, który ma 1000 metrów długości i kilkadziesiąt metrów szerokości. On stwarza szansę na to, żebyśmy my jako port byli portem i turystycznym, i handlowym. Bylibyśmy zapleczem dla Trójmiasta, ale również mogli współpracować z Królewcem. W Królewcu w 2018 roku są Mistrzostwa Świata. Trzeba wybudować nowy stadion tam. My już w tej chwili sprzedajemy towary do Rosji. Moglibyśmy sprzedawać znacznie więcej. Trzeba pogłębić tor wodny i ten kanał żeglugowy. Moglibyśmy sprowadzać te towary z Trójmiasta, załadować tutaj na barki i wywozić do Królewca.
No dobrze, no ale to jest wysoki koszt i decyzja polityczna i jakby jest poza panem, nawet jeśli pan zostanie prezydentem, więc jeśli...
Ale mogę lobować w tej sprawie.
Tak, oczywiście. A nie, porozmawiajmy o tych sprawach takich lokalnych, bo pan tak słyszę, że pan mówi tak, że z tymi biletami komunikacji miejskiej to coś trzeba zrobić, na pewno nie powinny być podwyżki. Mówi pan, że trzeba obniżyć czynsze, które zostały podwyższone.
Tak, tak jest.
Mówi pan, że trzeba obniżyć stawki na działki w mieście, żeby je kupowano.
No tak.
Nie są to trochę takie obietnice jak gruszki na wierzbie?
Nie, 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 proszę pani.
Że jak przyjdzie co do czego, to się okaże, że dziura w budżecie będzie Elbląga i nie będzie was na to stać.
Nieprawda. To ja <clears throat> jestem samorządowcem 20 lat. Cały czas pracuję od początku w Komisji Finansowej. Ja znam budżet miasta. Co można zrobić, czego nie można zrobić. Od początku mówiłem, że podniesienie czynszów z 4 na 8 zł to jest szaleństwo. Że jeżeli ktoś nie płacił 4 zł, to nie zapłaci tym bardziej 8. Nie zwiększyły się po tej podwyżce dochody ZBK-u o 100%.
Mówiłem, że trzeba to robić powoli, racjonalnie i jeszcze dawać osłonę tym najbiedniejszym. Natomiast co zrobiła Platforma Obywatelska i prezydent Nowaczyk? I jego doradcy powiedzieli tak: panie prezydencie, trzeba wprowadzić te podwyżki, raz zaboli i ludzie zapomną.
Ale jak
Zabolało tak, że było referendum i zostało odwołane.
Został odwołany. A jak rozumiem, teraz Platforma wyciąga wnioski, bo Elżbieta Gelert też mówi to, co pan, że trzeba się temu przyjrzeć, że trzeba obniżyć, że nie ma właśnie większych wpływów. Więc tu chyba zgoda, pewnie w niewielu miejscach, ale w tej zgoda, tak?
No tak, no ale droga pani, no okej, nie jest zgoda, nie jest zgoda, bo to nie jest równe działanie. Ja jako szef klubu opozycyjnego mówiłem, że tak nie można robić, że to jest niesłuszne, natomiast pani Gelert była posłem, była wiceprzewodniczącą Rady wcześniej, a później posłem i ona nadzorowała te struktury tutaj miejskie i mogła powiedzieć: panowie, źle się bawicie, nie róbcie tego. Wtedy
Znaczy mówi pan, że ona jest odpowiedzialna za to, co się stało w Elblągu, tak?
jest współodpowiedzialna za to, ponieważ była posłem tej ziemi, miała wpływ na to, co robi Grzegorz Nowaczyk i mogła powiedzieć: panowie, źle się bawicie, tak nie można, to dotyka ludzi.
Dobrze.
A w tej chwili mówienie, odcinanie się od tego, że jestem przeciw, no to wie pani.
Rozumiem. Rozmawialiśmy o tych sprawach jak czynsze, jak różne stawki. Pan także mówi między innymi o likwidacji Straży Miejskiej. Zawsze jak słyszę taki postulat w różnych miastach, likwidacja Straży Miejskiej, odebranie im możliwości stawiania fotoradarów, to tak sobie myślę, że to trochę mimo wszystko populizm.
Nie, nie, nie.
To nie jest populistyczne hasło, bo ludziom się tak podoba, bo ich denerwuje to, że Straż Miejska im wlepia mandaty i zakłada blokady?
Nie, nie, nie. Nie, nie, no, akurat to nie o to chodzi. Sytuacja wygląda tak, że mam to z opinii mieszkańców. Mieszkańcy źle oceniają funkcjonowanie Straży Miejskiej, bo ona się skupiła na jednym tylko wątku, właśnie temu dokuczaniu kierowców za złe parkowanie. Ona ma wiele zadań, których w ogóle nie wykonuje w tej chwili. Oceniliśmy tak, że kosztuje nas ta Straż Miejska 1,5 miliona złotych. Była taka sytuacja przed laty, że podpisano porozumienie z policją i wprowadzono patrole sobotnio-niedzielne, weekendowe. Ci policjanci szeregowi pracowali na zlecenie miasta dodatkowo, zarabiali dodatkowe pieniążki dla siebie, zamiast gdzieś pracować nielegalnie w dyskotekach jako ochroniarze, pracowali legalnie w imieniu miasta, pełnili patrole na mieście, mieszkańcy czuli się bezpiecznie i to kosztowało wtedy 200 ileś tysięcy rocznie.
Mhm.
Przeznaczmy pół miliona złotych, podpiszmy umowę z komendantem policji na te patrole, żeby mieszkańcy poczuli się bezpiecznie. Natomiast te pozostałe środki przeznaczmy na te rzeczy, które są bardziej potrzebne. A ci młodzi strażnicy nie mają się czego bać. Jest wiele obiektów, które należy chronić w mieście, które w tej chwili chronią firmy jakieś tam ochroniarskie. Możemy zatrudnić tych strażników, jest wiele tych centrów różnych sportowo-biznesowych w mieście i oni mogą tam pracować dalej, a ci, którzy mają odejść na emeryturę, dla których ta praca w Straży Miejskiej była drugą synekurą do tych emerytur mundurowych, odejdą po prostu.
Czy trzeba walczyć o inwestorów dla Elbląga? Czy trzeba ich tutaj ściągać?
Tak, oczywiście, że tak.
Ale jak? Czemu ich tu nie ma?
Czemu w tak pięknym mieście nie ma inwestorów? Czemu ludzie nie chcą tu inwestować na dużą skalę?
No ten przekop byłby taką szansą, bo ja między innymi prezes Kaczyński będzie tutaj w Elblągu też o tym mówił, ale ja jak gdyby uprzedzając jego wizytę powiem o pewnych rzeczach. Elbląg ma dużo terenów nad rzeką Elbląg. Zawsze był zwrócony do morza i ta rzeka była naturalnym zapleczem Zalewu Wiślanego. Teraz się odwrócił jak gdyby plecami od kilkunastu lat. W ogóle nie było żadnych działań nad rzeką Elbląg. Nie mieliśmy nawet własnej żeglugi, tylko że jest żegluga ostródzko-elbląska z nazwy, a z siedzibą w Ostródzie, nie w Elblągu.
No ale to chyba ważne, żeby pływało coś, a nie żeby siedziba tu była.
No dobrze, ale dobrze, nie, chodzi ważne, żeby te przedsiębiorstwa były elbląskie, żeby płaciły podatki, bo to jest ważne.
Tak?
Nie w Ostródzie, tylko w Elblągu. To mi o to chodzi. Natomiast ci przedsiębiorcy, którzy zwracają się do mnie, mówią, że tak, wszędzie w planach zagospodarowania przestrzennego są mariny, hotele zaplanowane tutaj na Starówce, okej, bardzo fajnie, ale pozostałe tereny nad rzeką Elbląg powinny być przeznaczone na składy budowlane, składy węgla, tam żeby mogła podjechać barka, jakiś statek, rozładować ten.
Ale to dlaczego Rada nie uchwalała tego typu planów zagospodarowania?
Rada nie zatwierdza te plany, opracowuje prezydent.
Mhm.
To on jest, to nie, Rada jest organem uchwałodawczym, który sam...
No tak, tak. Nie mieliście na to wpływu, chce mi pan powiedzieć, tak?
No nie, no wie pani, od tego jest architekt, urbanista, który opracuje, a nie Jerzy Wilk. Jerzy Wilk może tylko ocenić, czy on jest dobrze, czy źle, mając tą ogólną wiedzę na ten temat. Ale to Urząd Miejski opracowuje te plany i one albo są dobre i pomagają w rozwoju miasta, albo nie. Te tereny leżą odłogiem, nic się na nich nie dzieje i wolelibyśmy, żeby one były wykorzystane, bo ten przedsiębiorca mi jeden i drugi mówił: Panie Jerzy, jeżeli ja wybuduję nadbrzeże i nawet jeżeli ja zbankrutuję, to te nadbrzeże zostanie w Elblągu. Ja go do Gdańska nie zabiorę. To już będzie rzecz, która wam zostanie na zawsze.
A propos Gdańska, właśnie, czemu pan tyle lat po reformie samorządowej mówi o przyłączeniu Elbląga do Gdańska? Ja wiem, że Elblążanie kiedyś tego chcieli, ale jest pan pewien, że dziś też tego by chcieli?
W 1999 roku ja byłem jednym z współorganizatorów tych konsultacji społecznych.
Pamiętam.
One nie miały mocy prawnej, ale cały czas przez te lata ten sentyment do Elbląga, do Trójmiasta jest. Dzieci nasze z rodzin elbląskich studiują w Gdańsku, na uczelniach trójmiejskich. My często pracujemy w Trójmieście, bo tej pracy nie ma w Elblągu. Jesteśmy i historycznie, i naukowo, i kulturowo związani.
No tak, ale do tego, żeby pracować albo jeździć do szkoły, nie trzeba być w jednym województwie. Jakby to, o co to jest kwestia jakiegoś takiego, nie wiem, mentalna?
Nie tylko mentalna. Wszystkie instytucje wojewódzkie, niech Państwo zwrócą uwagę Na Toruń i Bydgoszcz albo Gorzów i Zieloną Górę. Tam potrafiono się ponad podziałami porozumieć dwa równorzędne prawie miasta w tych województwach, podzielić te instytucje regionalne tak, żeby żadne z tych miast nie zostało zdegradowane.
A wy się nie możecie dogadać z Olsztynem, tak? Co mi chce pan powiedzieć?
Od początku wszystkie wojewódzkie instytucje, które mieliśmy nawet w mieście Elblągu, zostały wyprowadzone do Olsztyna.
Mhm.
Łącznie nawet z biurkami, krzesłami, komputerami i wszystkimi długopisami, które w tych instytucjach były. Także Elbląg został zdegradowany. To są kolejne miejsca pracy, które tu mieliśmy, które straciliśmy. Instytucje, które miały rangę wojewódzką.
Dobrze, rozumiem, ale wiara w to, że zmiana granic administracyjnych poprawi tę sytuację zarówno finansową, jak i mentalną, jest chyba zbyt duża.
Nie tylko. Nie, nie. Jest wiele znacznie ważniejszych powodów. W wyniku tej reformy administracyjnej zostały podzielone Żuławy na dwie części. I to jest błąd. Powinny być w jednym województwie. Jeżeli już, to albo w warmińskim w całości, albo w pomorskim. Do pomorskiego my mamy 60 km do Trójmiasta, tam mamy 120 km do Olsztyna. Jeżeli te Żuławy zostały podzielone i w tej chwili może tych zagrożeń jest dużo, że w jednym województwie coś się robi na wałach przeciwpowodziowych, w drugim nie, bo nie docenia się wagi tego problemu.
No teraz było jakieś porozumienie marszałków, to może coś się będzie lepiej robić.
Zalew Wiślany. No tak. Żałuję, że dopiero w czasie kampanii wyborczej oni się spotkali.
Ale to wiele rzeczy dzieje się w kampanii wyborczej.
No tak.
Pan dobrze wie, to taka jest specyfika kampanii wyborczej. Proszę mi powiedzieć, czy to jest prawda, że pan, czyli Prawo i Sprawiedliwość, w sensie pan, ale pańskie ugrupowanie radni, jesteście już porozumieni z radnymi SLD i z komitetu pana Wróblewskiego?
Ale ja nie muszę tego akceptować. Rozmawiamy na ten temat. Kluczową rolą jest wygranie wyborów prezydenckich, bo to, wie pani, nie kandydat rozmawia o porozumieniach, tylko rozmawia prezydent, bo to on.
A kandydat Prawa i Sprawiedliwości nie ma kłopotu z porozumieniem z Lewicą?
Żadnych. Żadnych. Ja rozmawiam ze wszystkimi. Dzisiaj organizujemy okrągły stół, taki społeczny. Zaprosiliśmy wszystkie ugrupowania, które były w pierwszej turze wyborów i odpadły. Większość z nich przyjęła nasze zaproszenie. Część z nich wyda oświadczenie, że popiera mnie jako kandydata na prezydenta, co jest też ważną rzeczą.
Dobrze, a powie pan coś dobrego Elżbiecie Gellert?
Ja same dobre rzeczy mówię o niej.
Mhm.
Znamy się tyle lat, że wie pani, nigdy nie powiedziałem złego słowa na Elżbietę Gellert publicznie. Tego nie zrobię. Wiele jej zawdzięczam jako Jerzy Wilk prywatnie, bo byłem pacjentem tego szpitala, w związku z tym doceniam tą fachowość tego szpitala. Natomiast nie zawsze spotkałem się z rewanżem ze strony Komitetu Obywatelskiego, Komitetu Wyborczego Platformy Obywatelskiej, który robi jakieś tam brzydkie ataki w moją stronę czy mojej rodziny, a rodzinę uważam za rzecz świętą. Nigdy tych rzeczy nie będę poruszał, a moją rodzinę się próbuję tam dotykać w różny sposób.
A proszę mi powiedzieć, a dlaczego Jerzy Wilk ma być lepszym prezydentem niż Elbląga, niż Elżbieta Gellert?
To mieszkańcy wybiorą. Natomiast ja uważam, że ja mam ten walor taki prospołeczny, taki bardziej ludzki, nie taki arogancki, jak było poprzednio.
Tak, tak, ja wiem, ale niech pan powie dlaczego.
Ja rozmawiam z ludźmi, u mnie są drzwi otwarte zawsze, każdego przyjmuję i staram się rozmawiać z ludźmi. Natomiast widziałem to, co się działo przez te 3 lata w urzędzie. Buta, arogancja, pycha, taki no, Bizancjum, te wyjazdy, karty złote, to wie pani, ten przepych.
I pan to wszystko zlikwiduje?
Tak, nożyczkami potnę te złote karty jako jedną z pierwszych decyzji. Bo nie może być tak, że prezydent ma złotą kartę, bo on nie jest od płacenia rachunków, ma od tego urzędników, oni mu powinni zorganizować tak spotkania, żeby było wiadomo, kto płaci za tą kolację, ile, gdzie i w jakiej restauracji, a nie prezydent chodzi ze złotą kartą, bo wtedy nie ma takiego jasnego, czytelnego podziału. Kiedy jestem prywatnie, a kiedy jestem służbowo.
Panie Jerzy, jak pan słyszy słowo Elbląg, to co pan myśli?
No to jest to moje rodzinne miasto. Ja tu się urodziłem, pewnie tutaj umrę, ale wie pani, no ja jestem no, tak związany z tym miastem emocjonalnie, że uważam, że to jest najważniejsze miasto dla mnie. No i że chciałem, żeby było lepiej. Moja córka pracuje poza Elblągiem.
Gdzie?
Jest psychologiem w Trójmieście. Także wie pani, bo dla niej nie było pracy w Elblągu i ja nigdy bym się nie odważył na jakiś nepotyzm. A tak robiono z drugiej strony. I chciałem, żeby ci młodzi ludzie uczyli się na waszych uczelniach trójmiejskich, ale wracali tutaj i mieli pracę. I nie po znajomości, tylko normalnie, bez żadnych układów.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.